Siemanko, właśnie idziemy sobie do sklepu, do Asdy i pomyślałem, że przy okazji powiem mniej więcej, co się u nas teraz dzieje. Nie dzieje się nic wielkiego, ale zmieniamy pracę, zmieniamy w końcu naszą pracę na coś trochę lepszego, na pewno też ciekawszego. A jak z tym wyjdzie do końca, jak to będzie, to zobaczymy. Mianowicie będziemy jechać do pracy przy zbiorach. Dosłownie pod Londynem, gdzieś z centrum będziemy jechać chyba 2 godzinki. No i praca jest całkowicie spoko, przynajmniej tak się wydaje, zobaczymy. Postaram się wam, ale nawet nie postaram się, po prostu wam to teraz pokażę. Pokażę wam, jak mniej więcej wygląda ta praca, jak mniej więcej wyglądają też te mieszkania, w których będziemy mieszkać. No i dobra, tak niby wygląda ta praca, czyli nic jakiegoś nadzwyczajnego i też raczej nic zbytnio ciężkiego. O, to jeszcze takie zdjęcie z bliska, jakieś truskawki akurat właśnie tutaj były. Tu jakieś, co to jest, jakieś winogrona jakby takie? O, stół taki z ping-pongiem i kręgle, piłkarzyki. I tu sobie posiedzieć, jakiś telewizor. O, tutaj jest jeden z pokoi, już widzę. Tylko to jest taki właśnie brzydszy pokój, bo jest jeszcze jeden taki ładniejszy. Mam nadzieję, że nam dadzą taki ładniejszy pokój. Zaraz wam pokażę. Przechodzimy o tutaj. To już jest dużo ładniejsze. To jest super nawet. Bym wam powiedział, dużo fajniejszy standard nawet niż ten, co mamy tutaj teraz. Gdzie teraz nasz pokój jest mniej więcej o połowę droższy niż to, co będzie tutaj. Więc jeżeli jeszcze taki pokój byśmy dostali, no to super fajnie byłoby. Naprawdę cieszyłbym się. Zobaczymy. No jest lodóweczka, toster, czajnik oczywiście. No, to jest to samo pomieszczenie, ten sam pokój z drugiej strony jakby i tutaj nie ma, albo będzie łazienka, albo sypialnia, nie wiem. No, tutaj tak właśnie wyglądają te, to są tak jakby jak przyczepki trochę, ale to one są strasznie długie, duże są te mieszkania, fajne. I strasznie dużo tego jest. Naprawdę dużo, nie wiem, strzelam, że około 40 nawet. Tu jakieś sklepki dodatkowo. Jeszcze słyszałem, że i u gospodarza jakoś on ma jakieś tam swoje jakąś hurtownię czy coś, u niego można kupować. No i że niby jeszcze jest taki sklepik, nie? I to jest właśnie chyba pokazany ten sklepik. I to jest jakaś sypialnia, to jest tego sypialnia właśnie z tego chyba brzydszego pokoju, właśnie, bo on miał podobny design. Właśnie ten, nie? To jest chyba od tego chyba ta sypialnia. Nie wiem, czemu nie pokazali od tego sypialni. Szkoda. I jeszcze siłownia jakaś jest. No i kurczę, no jakbym dostał taki pokoik, to bym się cieszył. No jak dostanę ten drugi taki, no to płakać nie będę tak naprawdę, też będzie spoko.
Dobra, to jest jeszcze jest siłownia jakaś. No i to już będzie wszystko. Także no, przedstawia się to nawet całkiem spoko. Ale te mieszkania wyglądają całkiem spoko i wydaje mi się, że za taką cenę są jak najbardziej ok. Zobaczymy, jak ta praca będzie wyglądała. No zarobki są <laughs> praktycznie minimalne, tak? Praktycznie takie z 9 funtów na godzinę to niestety no dla większości z was pewnie byłoby takie, że za takie coś to nawet bym nie poszedł pracować, nawet bym nie jechał do Anglii, żeby pracować za 9 funtów na godzinę. No ale to też jest na akord, więc z drugiej strony, jeżeli będziemy dobrze pracować, to zarobimy więcej. No i mieszkanie jest bardzo tanie, tak? Bo 50 funtów za tydzień to są tak naprawdę, mieszkanie w Londynie to jest naprawdę bardzo tanie, a warunki wydają się być całkiem spoko, więc nie ma co narzekać. No i odchodzą całkowicie dojazdy, tak? Nie będzie się płaciło za dojazdy, więc to jest w ogóle najważniejsze, ponieważ tutaj dojazdy w Londynie, w Anglii ogólnie są straszne, to wszystko jednak kosztuje dużo i pobiera też dodatkowo człowiekowi sporo czasu. Zastanawiam się też, jak to zrobić z tym moim komputerem teraz, tak? Bo ja sobie tutaj wysłałem komputer z Polski i nie wiem, tam niby jakiś chyba Wi-Fi będzie, wszystko będzie. Jakieś mieszkanie mamy, gdzie nie będzie żadnych obcych osób dodatkowo, więc chyba zabiorę go normalnie ze sobą, nie będę go wysyłał z powrotem do Polski, ani go sprzedawał tutaj, bo też szkoda byłoby. Więc myślę, że po prostu go wezmę ze sobą, tam pojedziemy do pracy, nie wiem, na pół roku może, zobaczymy, co dalej będzie, albo zostaniemy jeszcze dłużej, albo pójdzie się gdzieś indziej tutaj z powrotem do Londynu i po prostu z powrotem znowu go wezmę ze sobą. No przynajmniej będę mógł go sobie tam w wolnym czasie poużytkować, więc jak najbardziej spoko, pomontować jakieś filmy dla was, zawsze coś fajnego, może zrobić jakiś filmik z gierki, w zasadzie sobie gram sporo w Albiona, więc jeżeli gracie, dajcie znać, więc zobaczymy, jak to wyniknie z tego. No jedziemy tam dokładnie za 2 tygodnie, więc za 2 tygodnie człowiek zacznie już tam pracować i będzie wiadomo więcej już, jak to tam w ogóle wygląda z tą pracą, czy było to ok, czy nie ta zmiana, ale myślę, że będzie na pewno na lepsze. Też dużo nowych ludzi się pozna, bo tam strasznie dużo ludzi przyjmują. No i też nie tylko Polaków, tam z wielu różnych krajów, więc trochę ludzi człowiek pozna. Fajnie byłoby, jakby były Azjatki. <laughs> Co wam się... Dobra, kończę z tym, trzymajcie się, na razie, pa!